Ja, ja. No, czas rozkurwić głowę.
Un petit peu.
No.
Fou, fou, fou.
Szpano siwo wjeżdża, czyli popierdolona poezja. Na dole róże wiesz, jak cipka musi być ogolona jak łezka. Prolog do wejścia. Faziko na przedmieściach, nazywaj jak chcesz, bo lecę z wiatrem. Mów mi Bolesław Leśmian, wiesz jak wjeżdża przedsmak, jak Pietrzak wierce we łbach. Co ja odkurwiam za chore suburbia. Babcia mówi na mnie perła, ale nie taka bierna mordo. Do kieszeni mnie nie schowasz, sprawa jest jasna jak flacja Ladaśka, a nie będę się jak pet pucował. No to on się pucować, kurwa.
Stopy rosną i stopy maleją. Jak spojrzycie wstecz na ostatnie kilkadziesiąt lat, kilka lat zawsze tak jest.
No to wiadomo.
Jak wszystkie zjawiska w gospodarce i na koniunkturze.
To co zawsze. Wyłącz T V P, włącz myślenie czy jakieś.
W tej chwili zbliżamy się stopniowo do zakończenia naszego cyklu podwyżek stóp procentowych. Spodziewamy się, że w lecie ta inflacja się ustabilizuje.
Gówna. Chuja się ustabilizuje.
Fou, fou, fou.
W podziemiu wciąż się chowa, bo jak dobry rumik dojrzewa. Kultura hip-hopowa wbija te zwrotki, także więcej mi nie trzeba. Tnę te zwrotki jak tasak szprotki, ja zasiane mordo nie ziewam. Wartość zachowam, by dawać przykład, że nie dopadła plaga przemian. Mordo, ja se wjeżdżam jak lokomotywa na peron. Zryta bania wbija w świat ten, gdzie komitywa robi tu terror, klei się dupa. Ale nie skończy się to aferą. Pejzaż w wersach, istny przesmak dasz. Tory pode mną się grzeją, ta. Andrzejom się nie ufa, bo jak wchodzą na parkiet, to zmęczona jest dosłownie każda sztuka. Szczęścia szuka, szczęścia szuka, żaden problem, zabój siano jak u buka. Zadzwoń po mnie, wpadnę skromnie, a noc będzie długa.
Dniu tak uroczystym. Dniu tak uroczystym.
Un petit peu. Fou, fou, fou.
Szukasz przekazu w tym kawałku, przekazuję bekę. Ja się cieszę, muzą leczę, na dwóch ogniach jedna pieczęć. Mi to lepiej, wiem to przecież, wiachę wyszedł wnet tych piekieł też, więc knepie wrzucę łepie, ciesz jak radość wrzucam ściechę.
Nie białą, a dźwiękową głową rusza każdy kojot. Nie nieśmiałą i nie oldschoolową, byleby ruszał ci się ogon, płynie przekaz jak ściekłą rzeka. To dopiero mordo jest prolog, pokurwiona głowa, która się nie chowa, jak przed winim radiolog. Bawię się nofonią, ale trawię arką grubo dzisiaj. Przesiąkłem tą wonią, mocno wbitą niczym liszaj. Na horyzoncie bonio, przed upadkiem kroczy pycha. Niżej ziemi nie upadnę, a dziś jestem na dnie. Pozdro chwaszczycka ekipa.
Na zawsze, kurwa.
Człowiek wyjdzie z chwaszczyny, ale chwaszczyna z człowieka już nie. Wiesz co chodzi? Na tej zasadzie nie inaczej.
Fu, fu, fu.